Dzień dobry, proszę Państwa. Jesteśmy e, przed szpitalem na Nowowiejskiej, żeby upamiętnić e, mord na Piotrze e, Kwiatkowskim, by, żeby ludzie zrozumieli, że wszystko szpital mógł zrobić. Niestety, jak widzimy, e, te psychiatryczny, ta psychiatryczna tendencja, ten psychiatryczny terror, który doprowadził do zniszczenia i dalej y, doprowadza do zniszczenia narodu polskiego, że doprowadził do tego, że właśnie tutaj Piotr Kwiatkowski nie żyje, że tutaj wiele osób w tym szpitalu na Nowowiejskiej było niesłusznie wręcz oskarżane i pomawiane, jeżeli chodzi o tendencje psychiatryczne. Jeżeli chodzi o zamykanie ludzi, doprowadzenie do tego, że właśnie e, ile osób znamy, że, że zostało zamknięte e, w psychiatryku. Brol, Meszko, Kękuś, Anon, wiele osób, można, Moskwa. O wielu osobach można to powiedzieć. Lewactwo w tym, jeżeli chodzi o lewicoliberalnych, chodzą nawet w tym szpitalu na strajki kobiet, na, na panią Lempart. I teraz jest jedno pytanie. Kim są ci ludzie? Co oni chcą osiągnąć? Chcą osiągnąć tylko jedno. Zniewalanie ludzi. Nie robią to dla dobra społeczeństwa. Kto mówi, że prawica jest chora? Ten układ, który doprowadził, zamknięty, który doprowadził do tego, że od czasów komuny, że właśnie, że właśnie tak jest w psychiatrii, że ludzi się zamyka bezpodstawnie z przyczyn politycznych. Było wiele osób, które wymieniłem. Chcą po prostu z nas zrobić wariatów, którymi nie jesteśmy. Nie powią, nie powiedzą o kodzie, nie powiedzą o innych. Przecież oni, ten szpital psychiatryczny popiera panią Lempart, e, panią e, Senyszyn, panią Shirley Wielgus, e, strajki kobiet, e, manify i inne organizacje, inne organizacje aborcjonistyczne. Aneta Łapin, która jest propsychiatryczna, bo się ujawniła. I inny jak Sandra Redzisz i tak dalej. Oni nic nie powiedzą o Piotrze Kwiatkowskim, który stawał zawsze po prawej stronie. Bo oni się tego powie, bo oni się tego boją. Boją się prawdy.
Boją się prawdy. My od dwa tysiące piętnastego już tak działamy. E, nawie-, namawialiśmy ludzi na protesty w obronie postu, żeby protestowali, żeby ulo-, uwolnić doktora Tenkusia. I tak było z innymi osobami, z Meszkiem, Brolem, Anonem i będzie i ze mną, i z innymi. My musimy walczyć. Więc musimy manifestować, a to oni muszą się poddać, bo będą nas zamykać. I nie łudźcie się, że będzie pojednanie z lewacą. Nigdy tego nie będzie. Pamiętajcie o Piotrze Piątkowskim.